I know you like this.
Wczorajsze mecze nie wyszły najlepiej, tak jakbyśmy tego chcieli, ale zastosuję dzisiaj taktykę spokój, spokój, no bo no muszę przyznać, że faktycznie trochę zdenerwowany byłem, może moi piłkarze się stresowali, także jeżeli dzisiaj będziecie chuja grali, to nic się nie stanie. Stanie się bardzo dużo, aczkolwiek ja wam o tym nie powiem, bo jestem oazą spokoju dzisiaj. Zagramy oczywiście trzy mecze, pierwszy z Cardiff City, później z Queen's Park Rangers, no i ostatni z Watfordem. Będziemy mieszać w składzie, dostaną szansę różni zawodnicy, może nawet ci, którzy jeszcze nie grali ani razu, chociaż takich zawodników jest niewiele, bo chyba tylko trzech. W każdym razie na razie wychodzimy mocną jedenastką, tak wygląda skład wyjściowej jedenastki. Jakie zmiany? Takie, że na przykład daję szansę Aloiso Chinchillo i Slashiemu Victoriusowi. W następnym meczu, no chyba że dzisiaj będzie to nieźle chodzić ze skrzydłami tak jak jest, ale spróbuję zmienić formację i zobaczymy. A gramy u siebie, no to wypadałoby wygrać, ale należy przypomnieć, że gramy z drużyną, która wyeliminowała nas wczoraj ze Pucharu Anglii z FA Cup, także musimy im dzisiaj spuścić srogi wpierdol za to, co zrobili nam w pucharach. A liga to już inny temat, bo my się na lidze skupiamy, a puchary to tam wiecie. O nie, Dybala, dobra, na szczęście, ale to już był pierwszy strzał. Muszę pamiętać o tym spokoju. O, Nartosz, tak! Nartosz, musisz! Musiał. Zrobił to. Trzecia bramka na konto tego pana. I zasłużone densy, proszę pana. 30 minuta, ale no straszny błąd tutaj obrony. Obrońcy właściwie, bo to jego sprawka. Zabrał piłkę Nartoszowski jak dziecku jakiemuś, który nie wiedział, gdzie się znajduje w ogóle, zagubiony w polu. No i mamy 1-0 dla Goatów. Na razie zaczyna się to fantastycznie. Spójrzmy, Kamil Kamilos. Cały czas on. I to i bramka jest! 2-0! Ale ta niestety nie zostanie zaliczona nikomu, no chyba że temu Gutasowi, bo strzelił sobie do własnej bramki. No, ale asystę praktycznie byśmy mogli zaliczyć Kamilosowi. Niestety przy bramkach samobójczych nie ma asyst, ale no, on tutaj był cudotwórcą, twórcą tego całego problemu w defensywie i mamy bramkę na 2-0, a jest na razie naprawdę dobrze, bo to my żeśmy wcześniej przegrywali 2-0 z Cardiff, a dzisiaj my wygrywamy. No ale oni chyba na lidze się nie skupiają, tylko właśnie na pucharach, a my mamy na odwrót, bo my chcemy po prostu jak najszybciej awansować do Premier League i później jeszcze grać no w europejskich pucharach. Oj!
No dobra, na szczęście dobrze zablokował Chinchillo. Tak się kończy pierwsza połowa, no teraz się obudzili. My oczywiście nie bawimy się w reprezentację Polski, nie stopujemy na wyniku 2-0, będziemy chcieli strzelić jeszcze więcej bramek. A teraz będzie miał okazję Juan Szafaran, ależ miał okazję, niestety broni to bramkarz. To była świetna okazja. Kumingowski! O proszę, tego się nie spodziewałem, ale faktycznie dobrze na główkę wbiegał, on jest wysoki. O kurde, ale się obcięli obrońcy, Kamil Kamilos! Jest tylko dwóch obrońców tutaj! Odegranie do Krzysiowskiego, ten jeszcze... O japie, ale żeśmy zjebali to. No to spójrzmy, Kamil West, Markus Różalson, Andrzej Wąsik. Dajmy odpocząć Nartoszowskiemu, swój debiut w naszym składzie Bartosz Bartolini. Kapitana dostaje Juan Szafaran, a my mamy jeszcze jedną zmianę. Tak patrzę, ale nie wiem w sumie. A dobra, niech będzie Kaferski. O, West, West, może będzie asysta, bo teraz Juan Szafaran, gdyby to wykorzystał, ale no, wyjebał się prawie. Dawaj, goń go Różalson, 10 minut do końca. O kurwa, chyba żółta będzie. Ty, nie ma? Pff, spoko. Nie, co? Znaczy, nic się nie stało. Romain Sawyers, ale spokojnie, nic się nie stało. Cały czas wygrywamy, także w porządku. A jak zremisują, to też nic się nie stanie. Spójrzmy dośrodkowanie. Zgubił krycie numer 26. Nie wiem za bardzo, kto to jest. Aczkolwiek nie spodziewałem się kompletnie, że taka wrzutka może niezła pójść. Ja pierdzielę. A to Kaferski, już widzę. <laughs> Ej. Ja pierdzielę. Cholera, nie wiem, czy to był dobry pomysł wstawiać tak rezerwowych zawodników. No ale niech sobie pograją, no. Nic się nie stanie. Ostatnia akcja meczu. Dobieg do tego. Nie. Wyjeb, wyjeb. Dobrze. Koniec! GOATY SK wygrywają 2-1 po bramce Bartosza Nartoszowskiego i bramce samobójczej. Nie było tak źle. Natomiast widać, że zmiany w drugiej połowie trochę zepsuły ten cały motor napędowy, bo wpuszczałem, no niestety, ale rezerwowych zawodników i trochę ta motoryka się popsuła. Najlepszym piłkarzem Bartosz Nartoszowski. Na szczęście nie zjebałem meczu w ten sposób, także lecimy dalej. Awansujemy na czwarte miejsce. Chociaż jesteśmy praktycznie, można powiedzieć, na drugim, bo mamy tyle samo punktów. No i lecimy do kolejnego meczu, QPR. Widzę na herbie QPR, że założony w 1882. Wow! No to jest prawie 150 lat różnicy pomiędzy moim klubem. Juan Szafaran has all the makings of grid player. No dobrze. Jedenastka miesiąca.
FL Championship. Żaden z naszych zawodników nie został w niej umieszczony. Sadgę. O, mamy awanse. Trzech zawodników dostało upgrade. Antkowiak, Trump. Trump nawet dwa overale dostał, jebany. I Slashy Victorious +1. No to ładnie, ładnie. Ten mecz, tak jak mówiłem, nie wyglądał źle, ale chcę trochę formację spróbować inną, dlatego dzisiaj gramy na dwie dziesiątki. Kamil West i Krzysiowski. Dobra, wymyśliłem coś takiego. Gramy nie ze skrzydłowymi, tylko bardziej bocznymi pomocnikami. Salientowski i Lexus. Na środku będzie grał Hejdyski, jeszcze Tomasz Plackę. Gramy na wyjeździe, to i stroje muszą być czarne, jak wungiel. Pograłbym w Minecrafta. Wgrałem też stroje przeciwnych drużyn, więc mam nadzieję, że będą współgrać z moją kamerą, bo nie wszystkie są odpowiednie na tę kamerę i widać tekstury stadionu czasem. Ale muza zajebista, ja pierdzielę, przecież to jest muza z filmów Futrola. <laughs> Z meczów strollowanych, skrótów znaczy. Taka pioseneczka zawsze w tle leciała. <laughs> Aż się czasy stare przypominają. Co to jest? To jest jakaś piosenka, to jest hymn tego klubu? Pierwszy raz słyszę tak naprawdę, ale ja pierdzielę. Fajny klimat, fajny klimat. Ciekawe, czy na normalnych meczach też tak jest, ale pewnie tak, no czemu nie? No to lecimy. Oczywiście do klubu można dołączać. Przypominam, że dołączać można tylko w okienkach transferowych. Pierwsze już w zimę. Wybierać będziemy spośród komentarzy na YouTubie pod poszczególnymi odcinkami, także tylko pod tymi odcinkami piszcie swoich zawodników. I oczywiście powiem wam, co będziecie musieli tam napisać, bo będą mi potrzebne informacje, takie jak imię, nazwisko, ale też wiele innych informacji, które będziecie musieli podać. A teraz prawie przegrywałem, uff. Najgorsze jest grać w ten dzień jebany, no tak mnie denerwują te cienie. O, Krzysiowski. Patrz, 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 Nartoszowski znowu bierze piłę, Jezus. Co to jest, amator? Kamil West! Bo Jezus, wyjebał się metr przed kiblem. Pięknie odebrał Nartoszowski, może na obronie powinien stać. Nie no, bo odbiera pod bramką, no to jest git, ale ten strzał. Nartoszowski, zagranie do Krzysiowskiego, ten strzela! Ale to się wydaje taki fajny strzał, a leci. A bramkarz łapie jak muchę, która wolno leci. Spójrzmy, Lukas Lexus, nieźle się rozpędza Lexus, zagranie do Nartoszowskiego, ten jeszcze do Westa. Kamil West, West, o! A, fuck. No. Krzysiowski. Strzela! Aj, to było dobrze! Nartosz dobij! Kurde, szkoda. To był całkiem niezły strzał, no. Koniec pierwszej połowy. Nie no, dobrze idzie, ale coś nie możemy strzelić. Ładnie to zrobił Salientowski. Salientowski. Salientowski, a strzelmy! Ale prosto w środek. No to pora na zmiany, gramy na dwie CF-ki. Skoro Antkowiak ma bardzo dobrą formę, no to musi dzisiaj zagrać. Zresztą Kamilos to samo, ale on się tu nie nadaje na <laughs> prawego pomocnika. No ale trudno, niech wejdzie. Tak samo zmieniamy też Lexusa za Szafarana. Chciałem Timu, ale mam bardzo słabe staty na lewej pomocy. Dajmy jeszcze Trenta i tyle. A Domach...
Nie, nie, nie gadaj, że rzut karny! Nie! Nie, no nie, panie sędzio! Spójrz, VAR, proszę, nie było, było poza polem. Pierwszy rzut karny w historii GOATów SK, no niestety dla przeciwników. I ja nawet tutaj nie robiłem tego wślizgiem, tylko normalnie odebrałem. Znaczy, chciałem, żeby normalnie odebrał, ale Dawid Bułat fauluje. Bladacz, broń, błagam, Bladacz! Jest! Broni! <laughs> Nie przegrywamy, a mamy zmiany, już są na boisku. No to jeszcze walimy ich, no. Ja pierdolę. Chciałem podać do sędziego, bo ma taki sam kolor stroju. Czemu czarny akurat? Ole wyjebało Trenta. Kamilos do środku i ładnie. Jest Antkowiak! No niech to. 2 minuty dodane, dawaj, Szafaran, dobre podanie. Jest tutaj Nartoszowski, a może on wam pokaże, jak się wrzuca? Nie pokażę. Koniec meczu. Najlepszym zawodnikiem meczu Asmir Begović. O, nawet nie wiedziałem, że on tutaj gra. Ciekawie. Nie pamiętam, w której Fifie. Chyba 17 miałem go na bramce. Był zajebisty. A u nas kto najlepszy? Nartoszowski chyba wychodzi na to 6,5. I Karol Trent też na równi. A, i Plackę również, czyli prawi obrońcy. No niestety kolejny remis. No lepsze to niż porażka. Na razie żadnej jeszcze nie mamy w lidze. I dzisiaj czeka nas ostatni mecz. Znowu spadamy na 5. miejsce, ale tylko 4 punkty straty do pierwszego miejsca. Jeszcze nie jest tak źle. No i Watford został nam, a wiecie, co jest najgorsze? Że ma drugie miejsce. To znaczy dobrze by było, jeżeli byśmy wygrali, to byśmy zamienili się miejscami, że tak powiem. Oni by spadli, a my za nich, ale musimy wygrać. A skoro są drudzy, to znaczy, że są dobrzy, także czeka nas naprawdę niesamowity pojedynek w tym ostatnim meczu na dzisiaj. O, jeszcze jest napisane Watford are in form. No to nieźle. 3 mecze z rzędu wygrane. Igor Bladacz shows great promise. Nie dziwię się, karniaczkę obronił. No ale ta taktyka nie powiodła się, trzeba jakąś inną teraz. Uuu, Peter, to wchodzi plackę. Wow, Bladacz, co ty robisz? Jutro spróbuję formację z trójką obrońców, a dzisiaj wychodzimy jeszcze naszą standardową. No i co? No i mam nadzieję, że damy radę. No tutaj nie ma co mieszać składu. Wychodzą w większości podstawowi zawodnicy, dlatego że gramy naprawdę bardzo ważny mecz, panowie. Ale gramy u siebie, niech to was niesie. GOATY SK Watford FC. Jedna wygrana i remis na dzisiaj na odcinku. Mam nadzieję, że nie będzie 1-1-1 bilans, tylko 2-1-0. Wakun Bajo. Zabierzcie mu, błagam! O dobra, dobra. Bladacz.
Wow, to było blisko. Cholera, no już atakują od początku. Kamil Kamilos, Kamilos strzela! No to tylko piąstkuje bramkarz. Kamilos, ależ przerzucenie, Juan Szafaran, dobiegnij do tego, błagam. Dałeś radę. No i teraz, o, ale zagranie będzie Slash i Victorious, Victorious! Kurde. Dobrze, Kamilos. Dobrze, zatrzymał tą piłkę, plackę z pierwszej wrzucasz. I Victorious! To było tak blisko! Jakieś takie nożyce. Przewinąłem powtórkę, sorry. O ja pierdolę, bajo, jajo. <laughs> Bajo, jajo, elo. Do połowy 0-0. No kurwa, powiedz, że tu jest spalony. Jest! Bladacz! Kozak, brawo! Piękne zagranie do Juana Szafarana, Szafaran. No i karny. O, o! Szafaran! Tak jest! 1-0! Dla Goatów SK! Pięknie, teraz sobie możesz tańczyć. <laughs> Nartosz też dęsi z nim, ładnie. <laughs> Pięknie dokręcona piłka, no tutaj nie udało się okiwać, co prawda, ale jeszcze wstał i zabrał piłkę. No to spoko, jakby nie mam nic przeciwko. Także mamy 1-0, w sumie to też jakieś zmianki by się przydały. Alex Jezus wejdzie na boisko. Do tego jeszcze Jacek Pepson. Kurde, wyjebałem teamu, a chciałem go wbić dzisiaj. No dobra, no to Lukas Lexus jeszcze wejdzie. I Marcel Kozini. I damy debiut Donaldowi Trumpowi na obronie za... No, sorry Skillek, ale chciałbym Dybale zmienić, ale on cały czas ma zajebistą formę, <laughs> także no on będzie grał. Dobrze, wychodzi Krzysiowski. Krzysiowski może załaduje bangera jakiegoś, ja bym bardzo chciał. Szafaran. Klepka Szafaran znowu strzela! No i czemu te wszystkie strzały lecą ponad bramkę, no. Dobra, dajmy strzelać Nartoszowskiemu. A nuż trafi. Poprzeczka! <laughs> No nie, ale ładnie piłka na siatkę spadła, no niestety, było to bardzo blisko i się nie udało. Wow, przewrotką. Nigdy takie coś nie siada. Teraz jest Alex Jezus. Słabe może podanie. Lexus! No i też ten strzał taki średni. A i koniec. Dzięki Szafaronowi mamy 3 punkty z, no w meczu starcie, że tak powiem, mistrzów. No bo cholera, Watford drugie miejsce teraz już oczywiście nie, pewnie spadnie na jakieś piąte. Ale naprawdę bardzo dobrze było wygrać ten mecz. No i Szafaran zawodnikiem meczu, a reszta wygląda tak. No a tak wygląda reszta meczy. I my awansujemy na drugie miejsce. No to praktycznie powiedziałem, że się zamienimy miejscami. Dzięki tej wygranej przeskoczyliśmy naprawdę bardzo dużo pól. Natomiast Preston jest cały czas na razie niepokonane. No my też zresztą, ale my niestety dużo remisujemy. Bardzo dobrze udało się z Watford wygrać i mamy drugie miejsce. Tak kończymy dzisiejszy odcinek już na pewno na drugim miejscu, bo 3 mecze rozegrane, a widzę, że kolejny odcinek też będzie bardzo ciekawy, bo gramy najpierw z Blackburn, Stoke City, no i później z Leicester City. No a przecież pamiętamy, że Leicester City to były zdobywca Premier League.
Slashy Victorious kontuzjowany. Zobaczymy na ile. Na 4 dni tylko, no to jeden mecz opuści. Tak wyglądają formy na następny odcinek, na następny mecz właściwie. Ci, którzy mają dobrą, mają większą szansę zagrać. No i na dzisiaj to tyle. Pokazuję jeszcze wam statystyki wszystkich zawodników, którzy tutaj biorą udział w tej serii. No i patrzę tylko, że już każdy co najmniej jeden mecz rozegrał, ale tylko Mateusz Czarnicki nie rozegrał żadnego meczu, to jest bramkarz. Jeżeli będziemy grali z jakąś nisko notowaną drużyną w tabeli, no to może ciebie wstawimy. A za dzisiaj dziękuję. Widzimy się jak zawsze oczywiście o godzinie 18, zazwyczaj codziennie, więc zapraszam na premierę kolejnego odcinka. Pod tym możesz zostawić łapkę w górę, byłoby mi bardzo miło. Narka!